Się przepraszam, może wytargować. Yy, Konwój będzie szedł w tą stronę. Od dwunastki, no powiedzmy nie jest tam źle, to powiedzmy gdzieś, nie wiem, 800 metrów. Mamy zabezpieczyć, mamy zabezpieczyć do dziesiątki. I wtedy chyba nie ma sensu, chyba warto chyba podejść od razu chyba z tam nie wiem, co tam Na dwunastkę za- zabezpieczamy, on konwój rusza o 20, więc który jest?
Czyli teraz idziemy na dwunastkę, czekamy na konwój.
No to, no to zdążymy, no to jak się spóźni, to się zapisamy.
Będę tam jakieś 20 minut.
To poczekajmy. Eskortować do dziesiątki, miejsc do dziesiątki nas, on się tam puszcza bez tego i wrócimy i, i wracamy na niebo, tak?
I idziemy na bazę. Masz ich częstotliwość? 607 w bazie.
Mamy te, yy, generator. No nie, jakiś tam jest takie mamy, no.
No, w nocy będziemy podchodzić, to oni tam takie naciśnieniowaniu, to wiesz.
Piwo, piwo. No chuj tam, nie, nie był żaden.
Znam tę sytuację.
No.
Ja już raz tak podchodziłem.
Słuchaj, no ale ja jeszcze do Wójka podejdę, ale wtedy się mówiłem, że do dziesiątki tam podchodzimy.
A ja raz tak grupę podchodzącą wyciąłem. Nie, goci nam podchodzili na jednym.
Dobra, słuchajcie.
Przyszli, Przyszli jako posiłki do naszych.
Dobra, damy radę.
Magnusie, przetoczkę masz?
Przyszli wyjebali.
Proszę?
Przetoczkę daj.
Mam, mam, tylko jest, słuchaj, jedna jest jebnięta, bo to nie jest nasza, kurwa, druga jest dobra.
20 osób, myśmy szli jako posiłki do nich, nie?
Już tu tą lewą mówię.
Przyszli tylko nas dwóch. Wszystkich wyjebali.
Słuchaj, jedna nie jest nasza, ona tam była, komuś trzeba później oddać, ale a jedna jest nasza, jedna jest też sprawna.
No my akurat przyszliśmy w międzyczasie jak stało, musimy tu, musimy tam wejść, on zaraz będzie ciemno i będzie chuj, nie?
Musiałbyś zobaczyć, bo jedna jest widzę, że kopnięta. Zresztą popierduje tam nie bardzo.
Ten wiatr, gruszka i tak dużo wielkiego.
Ja też Teraz mam full kurwa prawie ten. Pudru.
I chuj, kurwa, my nie patrzycie, fajna było tylko, że tam
Weź, przypompuj z tej żółtej, bo ona powinna być tam chyba, nie była jeszcze bombowana.
Ta będzie nasza, dobra.
Chyba, że opróżnili ją.
Jak widzieli kogoś na horyzoncie, to wiesz, A u nas było tak, że myśmy mieli takie hasło na wypełnienie, nie?
Chyba, że ją opróżnili.
No. Katujemy, katujemy i tylko 11, nie? A koleś jest tutaj zrobił, ten zrozumiał Grzesiek.
A, tu jest, kurwa, gówno.
A ten powiedział 11, to zrozumiał Grzesiek i od razu salwa, nie? No to myśmy do nich napierdalali.
Tak, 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 tak.
Cały byliśmy, jeden został.
Idzie czy nie?
A u nas wszyscy byli źli.
To, to, to może tędy. To, to nie ta, w takim razie musisz zmienić ten.
Nie, nie, to jest nasza, dobra.
To jest nasza.
Nasza? Mhm.
Biorę plecak. Śpiwór mi się nie zmieścił.
Nie, śpiewał kocyk.
Ale mam ten polar już.
No dobrze, to wystarczy.
Ten, biorę tekstator i...
Syknęło w trójkę?
No, to wystarczy, to jedną akcję tam. kurwa.
Jaką jedną? Jaką jedną?
No tutaj na konwoi, później kilka, no to...
Nie wkurwiaj nawet.
Przepraszam, panowie, no ale chciałem pobudzić troszeczkę, chciałem pobudzić.
Na, na jedną akcję to... Na jedną akcję to nawet dupy nie ruszamy, kurwa.
Aha, to jest nasz kubek.
To będzie długa noc. No mówi, mówi, Natan.
Jarek. Natan?
Tak, jesteśmy w haku, ale za, myślę, za 10 minut wychodzimy.
Apteczkę masz.
Będziemy... Jo, jo, do, na niebo idziemy, tak.
To długo będzie, cała noc.
Tylko słuchaj, od, dwu- posłuchaj, o 20, o 20 dzisiaj jest konwój. Zabezpieczymy go do dziesiątki i później idę na niebo, więc trudno mi powiedzieć, koło 21.30 na tam. Ty jesteś w niebie? Dobra, no jak jesteś w niebie, to, to dalej ciągnij tę, dalej ciągnij tę trawę, no.
Sza- szatan w niebie, nie?
No, no.
Rafał, poproś proszę o tragarza. Zamówisz tragarza dla mnie?
Y, Posłuchaj.
Będzie na 21.15.
Do 20 ma być konwój.
E, Przy K1.
Tam dojdziemy do końca do dziesiątki, jest jakiś kilometr, więc to jest jakieś pół godziny. Nie wiem, czy dojdziemy do 20.45. Fizycznie nie wiem, czy...
Kurwa.
Tak, tak, ale my idziemy, my idziemy do, do dwunastki, jedziemy, tra- e, zabezpieczamy transport, dopiero z
Co jest? Pomóc ci coś?
Nie, brud mam po prostu.
transportem idziemy kurwa do was, dojdziemy. Już bierzemy cały szpej, także bierzemy ze, ze wszystkim na noc, nie?
Nie, brud mam w tym, wiesz?
Także to, to, to tylko informacyjnie, mówię, to, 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 to mówię, no wcześniej niż o 20, nie wiem, tak około 21 dopiero będzie, tak tylko na, na gorąco mogę.
Jeszcze raz, łysy.
No hej, cześć. Dobra, hej. Dobra, hej. Znaczy, on jest w tym. Nie wiem.
103 powinien być.
Co trzeci?
No, on będzie pytał.
Na spodzie parę było normalnych, a teraz full jest
Yy, nie wiem, czy wiesz, on to powiedzieć, nie wiem.
Że to mokre teraz jest?
Ja nie wiem jak celnąłem za, za drzewo za zakrętem. No dobra.
No dawaj.
Nie mogę, robaczku, bo ja oszczędzam.
Co?
Myślisz, że jeszcze ten wziąć bluzę teraz schować, żeby ten, potem, że się teraz spocę?
Ty głupi, jaki ty kurwa głupi jesteś, no.
No przecież ja tak.
No może nie.
Zdefiniuj ten.
Nawet, nawet nie po to, ale wiesz jak, wiesz jak w nocy może być.
Nie, co?
Lepiej się ubierać.
No ja wiem, wiem.
Ja się będę ubierał.
Aha.
Tak, tylko nie chciałbym, żeby mnie ktoś teraz obmalował w tej koszulce.
Pod warunkiem, że Natal nie spierdoli nas tam.
Mogę się dobić o was trochę, dzieci?
Aha, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Mogę się dobić?
Maluj.
Dobijaj się.
A kto ty jesteś?
Polak mały.
A, proszę bardzo, dla kolegi przyjaciół y, z, z tej z drużyny przeciwnej tam proszę bardzo.
Czyli oni mają, e, żeby zlikwidować konwój, jakąś nalepkę, tak? Na- Nakleić na ten na samochód.
Tak, to zmienia postać rzeczy, trzeba jednak pilnować tego auta jakby tak w miarę blisko też, bo jak zaczną ogień, wiesz, z przodu i z tyłu, a jakiś wariat wyskoczy, po prostu będzie biegł tylko z nalepką, żeby tylko kurwa, wiesz, nakleić, to jak będzie...
No, ja też wziąłem dwa i Ty, ty, teraz bierzesz te miny czy nie? Dobra.
To się go pomaluje.
Znaczy, ale dasz radę wziąć czy nie?
Tylko pomaluję, oczywiście.
No to nie olej. To nie. Nie wiesz. To ma zamknięty jest.
Olsztynki, do Olsztynki!
Ej, efekt!
Panowie, za dzie... Ale Olsztynek, za 10 minut ruszamy, śpieszna się, na noc idziemy.
Poczekajcie, tylko wodę sobie nalejemy, nie?
No, na noc idziemy.
No.
Ale jaki właśnie ten, kawalek na plecach.
Internet.